Dzień dobry, witam serdecznie. Marek Boryna, firma Podostore. Szanowni Państwo, dzisiaj rozmawiamy o frezarce GERLACH Saturn Micro. Jest to bardziej zaawansowany, rozbudowany model frezarki Luna, o której rozmawialiśmy, natomiast żeby tradycji stało się zadość, chciałbym powiedzieć również o czyszczeniu tego urządzenia. Dokładna instrukcja czyszczenia frezarki, czy to Luny, czy to Saturna, nie różni się ta instrukcja absolutnie niczym. Znajduje się oczywiście wewnątrz opakowania, które Państwo otrzymujecie wraz z zakupionym sprzętem. Natomiast to, na co chciałbym bardzo mocno zwrócić uwagę, to jest to, żebyście Państwo tego czyszczenia nie bagatelizowali i nie odpuszczali sobie, gdyż jest to bardzo, bardzo istotne. W momencie, kiedy kupujecie Państwo frezarkę, otrzymujecie taki specjalny system narzędzi, który służy do tego, żeby konserwować Wasze urządzenie. W tym zestawie znajduje się filtr, który znajduje się z tyłu urządzenia. Przykręca się go dwoma śrubkami. Na pytanie, Panie Marku, czy należy ten filtr wymieniać? Tak, należy ten filtr wymieniać. I pamiętajcie, że jest jakby generalnie drugie płuca frezarki, przez to frezarka oddycha, przez to frezarka zaciąga powietrze, tak więc jeżeli ten filtr jest brudny, nie spełnia swoich właściwości, wymieniamy go według instrukcji. Nie pomnę teraz dokładnie, nie chcę skłamać, natomiast tam wszystko ładnie opisane. To, co jest bardzo istotne, co mi się bardzo, ale to bardzo podoba w Gerlachu, to jest to, że oni dodają ten kontroler jakości trzpieni do swojego urządzenia. Można to oczywiście kupić również oddzielnie, natomiast jest to kawałek wydrążonego cylindra, który jest idealnie równo wydrążony, a zadaniem jest jego to, żebyście Państwo mogli sprawdzić te wszystkie frezy, które posiadacie u siebie w gabinecie. Jeżeli frez jest chociażby delikatnie krzywy, ma jakieś mikrowykrzywienie, mikrouszkodzenie, to on do tej tulei nie wejdzie. Nie jest możliwe, żeby on się w ten sposób, bez żadnych oporów przesuwał do przodu i do tyłu. To jest taki frez testowy, który pozwala nam pewne rzeczy sprawdzić. Sprawdźcie swoje frezy, kochani, bo jeżeli się okaże, że wasze frezy są krzywe i stawiam opór, ale da się wepchnąć, już bym wyrzucił, natomiast kiedy już nie ma możliwości w ogóle tego wsunąć, wyrzuciłbym na 100%. Pamiętajcie, że jest to końcówka, która ma ten pneumatyczny zacisk frezu. On jest wciskany i on znajduje się w tym momencie w uchwycie. Jeżeli ten frez wejdzie tam na siłę, to raz, że uszkadzamy tą całą tuleję, dwa, że w czasie pracy przy załóżmy 25-30 tysiącach obrotów wprowadzamy tą rączkę w stan mikrodrgań, które wcześniej czy później doprowadzą do tego, że ta rączka zostanie zepsuta i uszkodzona. Koszt wymiany całej rączki niejednokrotnie jest kosztem porównywalnym do połowy zakupu frezarki. Nie chcę straszyć, ale to są takie rzeczy, na które bardzo, bardzo warto zwrócić uwagę. Tak jak mówię, w instrukcji bardzo dobrze opisanej znajduje się pełen krok po kroku, jak należy czyścić tą frezarkę.
Natomiast to, co najważniejsze, na rączce znajdują się takie kółeczka, one są zawsze jednolite. W momencie, kiedy przekręcamy to, zdejmujemy osłonę naszej frezarki. Tutaj znajdują sobie się, widzicie Państwo, takie specjalne gumki. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tu są gumki, które oplatają tak, żeby nam frezarka dobrze dociskała. Wy Państwo te dwie gumki również macie w zestawie od producenta na wymianę. Mamy też specjalny wyciorek, który służy nam do czyszczenia naszego wnętrza naszego urządzenia. Jeżeli coś tam znajduje się nie tak, jakieś są brudy, to dzięki temu możemy wyciągnąć. Oraz mamy specjalny kluczyk, który służy nam do otwierania tej końcówki. Frezarka, przede wszystkim to, co istotne, należy czyścić frezarkę w miejscu, gdzie wkładamy trzpień oraz przedmuchiwać te wszystkie otwory, które mogą zostać zakryte przez płyn, przez pył. To tyle. Nie jest to skomplikowane. Przy zakładaniu zwróćmy tylko uwagę, że przy dociskaniu tego urządzenia należy z powrotem tak ustawić te nasze kuleczki, żeby znajdowały się one w pozycji zerowej, tak jak były włożone. Worki, filtry, konserwacja naszego uchwytu, sprawdzanie jakości frezów. Przy zachowaniu tych środków ostrożności tylko tych, wasza frezarka będzie pracowała przez długie, długie, długie lata. Jeżeli mogę w czymś jeszcze pomóc, jeżeli są jakiekolwiek pytania, zawsze pod telefonem. Serdecznie Państwa zapraszam do kontaktu. Marek Boryna, Podostore, pozdrawiam i zapraszam.